Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Widzę, że ostatnie odcinki cieszą się dużą popularnością, może dlatego, że to bardzo praktyczne tematy. Temat wykluczania, ale temat również, no właśnie, fałszywego nauczania, temat ślubów z ludźmi niewierzącymi, coś, co jest takim bardzo, można powiedzieć, przykrym, a jednocześnie pewnym, no, dotykającym nas wszystkich w jakimś stopniu problemem, czy to nas samych osobiście, czy ludzi nam bliskich. I myślę, że nieraz wszyscy byliśmy gdzieś bardzo blisko takich właśnie pytań. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o y, zawieszeniu. Zawieszeniu w prawie członków zboru. To gdzieś się pojawiło w trakcie tej dyskusji o, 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 o napominaniu. Jest to również pewne, pewne narzędzie dane społeczności jako takiej. To narzędzie nie wynika z Ewangelii Mateusza, bo tam jest powiedziane, że po prostu stań, żeby postawić przed zborem i żeby wykluczyć, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Natomiast tutaj w drugim liście apostoła Pawła do Tesaloniczan w trzecim rozdziale pojawia się właśnie taki fragment, w którym widać pewną, no właśnie, widać biblijne, biblijną podstawę pod środek dyscyplinujący, który jeszcze nie jest wykluczeniem, ale już jest bardzo poważnym napomnieniem. I kontekst jest taki, że mamy ludzi, którzy właśnie tak jak trzeci rozdział, jedenasty werset mówi, postępują nieporządnie, nic nie robią, a zajmują się tylko niepotrzebnymi rzeczami. Skądinąd myślę sobie, że dzisiaj, gdyby apostoł Paweł przyszedł do naszych zborów, zastanawiam się, jakby nas potraktował. To taka też przestroga już sama w sobie. W tamtych czasach myślę, że często bywało to tak, że no, część zboru pracowała, część zboru czekała na Pana Jezusa, ale jednocześnie gdzieś cały czas w tym czekaniu na Pana Jezusa zajmowała się normalnym życiem, normalną pracą. Pamiętajmy, że drugi list do Tesaloniczan jest jednym z wcześniejszych listów apostoła Pawła, a więc ciągle jeszcze było bardzo takie, można powiedzieć, intensywne oczekiwanie, że to w zasadzie chwila, moment i Pan Jezus powróci. I właśnie, i co się dzieje? I apostoł Paweł ich napomina. Yy, a jeśli ktoś jest nieposłuszny słowu naszemu w tym liście wypowiedzianemu, uwaga, zwróćcie uwagę teraz, co on mówi. Mówi tak: baczcie na niego, czyli zwracajcie na niego uwagę i nie przestawajcie z nim, aby się zawstydził. No i pytanie, co to w praktyce ma oznaczać, żeby na niego zwracać uwagę, czyli innymi słowy, on ma poczuć jakby, że intencjonalnie w jakiś sposób się z nim nie przestaje. W jakim sensie się z nim nie przestaje? Może na niektóre modlitwy się go nie zaprosi. No w praktyce naszego życia zborowego zazwyczaj zawieszony członek zboru nie wolno mu przychodzić do stołu pańskiego. To jest taka najbardziej oczywista i najbardziej popularna chyba forma praktycznego odmówienia pewnego prawa członka zboru członkowi zawieszonemu.
I piętnasty werset jest bardzo ważny. Nie uważajcie go jednak za nieprzyjaciela, lecz napominajcie jako brata. A więc zwróćcie uwagę, że mamy kogoś, kto żyje nieporządnie, kogoś, kto jest bardzo niedojrzały, kogoś, kto żyje ewidentnie w sposób, który stawia pod wielkim znakiem zapytania jego wiarę, ale ciągle jeszcze jest nadzieja, ciągle jeszcze nie wyparł się wiary, ciągle jeszcze, może powiedzieć, przyznaje nam rację, ciągle jeszcze przychodzi do zboru, mówi tak, bracia, mam z tym problem, no co ja mogę zrobić, no ciężko mi, no pomóżcie. Czy to jest ciągle człowiek, który w jakiś sposób yy, no jest pośrodku, można powiedzieć, jedną nogą w świecie, drugą nogą w zborze, jedną nogą ciągle się przyznaje do Chrystusa, a drugą nogą już gdzieś łazi nie tam, gdzie trzeba. To nie jest człowiek, który okazuje w pełni skruchę, bo gdyby w pełni okazywał skruchę, to byśmy go nie, nie zawieszali. To jest człowiek, który być może okazuje skruchę ustami, ale już dziesiąty czy dwudziesty raz yy, ma problem z tym samym, albo może to jest człowiek, który no na przykład taki najprostszy sposób, no to mówi, że nie pije, a pije. Tak? Albo no, kazaliśmy mu się czymś tam przestać jakimś działaniem no, na pół legalnym, czy na pół yy, nielegalnym, albo nielegalnym zajmować, a on dalej to robi. No mogą być różne sytuacje. Yy, Albo może człowiek, który pożycza i nie oddaje. I mówimy mu, przestań pożyczać i nie oddawać, bo to jest złodziejstwo. Mówi, tak, tak, ja już będę przez... Już, już jestem w zasadzie, już prawie w zasadzie już tego... No to poddawaj, no ale to jeszcze tutaj nie mogę. Innymi słowy, człowiek, który, no może powiedzieć, jest niejednoznaczny. Nie chcemy go przekreślić, ale z drugiej strony nie chcemy też udawać, że wszystko jest z nim w porządku. To nie jest taki człowiek, który jawnie odmawia posłuszeństwa, tak jak osoba, którą chcemy wykluczyć, ale to jest człowiek, który, którego chcemy zawstydzić. Chcemy go zawstydzić, tak jak mówi tutaj apostoł Paweł. Baczcie na niego i nie przestawajcie z nim po co? Aby się zawstydził. Ale ciągle nie mamy go uważać jako nieprzyjaciela. Ciągle mamy uważać go jako brata czy siostrę w Chrystusie, ale z drugiej strony no z wielkim, takim intencjonalnym, coś, co nam kompletnie dzisiaj nie wychodzi, trzeba to uczciwie sobie powiedzieć, my nie potrafimy, jesteśmy tak łagodni, że nie potrafimy kogoś zawstydzić, że czujemy się skrępowani. Ale apostoł Paweł mówi, to jest takie dobre zawstydzenie, to jest takie zawstydzenie, żeby się opamiętał. To jest takie zawstydzenie, żeby zrozumiał, że nie tędy droga. No jak ty, bracie, tak możesz robić? Są tacy ludzie, którzy tak potrafią po prostu przyjść i powiedzieć, a jak ty, bracie, robisz? No co to jest? A siostro, jak siostra tak się może zachowywać? Tak. I, no i my dzisiaj tacy, czujemy się tacy, tacy, no jak, jak ktoś tak może powiedzieć? No może, może. Oczywiście czasami przesadzi, ale jak ma dobre intencje, Jak ma rację przede wszystkim. To dzięki Bogu, że tak mówi. I tak samo kwestia napomnienia, yy, którym jest zawieszenie. Czasami w naszych zborach tak się praktykuje, ja tak kilka razy praktykowałem, że ktoś, kto ma z czymś problem, mówimy, słuchaj, no nie możemy traktować twojego wyznania wiary poważnie, dopóki tego nie uporządkujesz. Jesteś zawieszony, traktujemy ciebie jak brata, zrób, tym, zrób z tym porządek. Musisz z tym zrobić porządek. I różnie to bywa. Czasami działa, czasami nie działa. To jest może jakby oddzielny temat. W każdym razie chciałbym, żebyśmy również zdawali sobie sprawę, że mamy takie narzędzie, zanim wykluczymy, jeśli jesteście po stronie zboru, a jeśli jesteś osobą napominaną, to przyjmij to w taki sposób, że bracia czy siostry, zbór twój robi to po to, żebyś, żebyś się zawstydził, że takie złe rzeczy robisz, że w takim złym miejscu jesteś, żebyś się opamiętał, żebyś spojrzał na siebie i wreszcie nazwał to, co robisz w prawdzie. Niech tak się właśnie dzieje. Panie, dziękujemy Ci za to, że kochasz nas, Panie, że dajesz nam dobre środki dyscypliny, dobre środki napominania i daj nam z nich korzystać i nie bać się ich, Panie, ale używać właśnie w Twojej mądrości i pod Twoim kierownictwem. Niech tak się stanie. Bądź, Panie, uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.